Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Słuchajcie, przez ostatnie kilka dni nagrywałem dla Was materiały, które były zmontowane. Ten materiał nie będzie zmontowany, więc jestem ciekawy Waszych opinii. Czy uważacie, że poprzednie materiały były ciekawsze, lepsze, lepiej się ich słuchało, ponieważ miały wycięte pauzy? Czy wolicie takie materiały, jak zawsze dla Was nagrywałem, czyli flow? No i przeanalizujemy dzisiaj rynek kryptowalut. Przeanalizujemy również sztuczną inteligencję, jakich narzędzi, z jakich narzędzi ja korzystam do tego, żeby na przykład edytować te filmy, które edytowałem dla Was, jak można wykorzystać do tego czat G P T, co się dzieje w Niemczech, jak Amazon wykorzystuje w tym momencie już czat G P T, Bitcoin oczywiście, ponieważ Bitcoin ma bardzo ważne wydarzenie przez najbliższe dwa dni, a mianowicie dzisiaj będzie ogłoszenie wyników inflacji w Stanach Zjednoczonych i te wyniki inflacji na poziomie zero przecinek cztery to jest prognoza. Jeżeli inflacja będzie dużo, dużo wyższa niż zero przecinek cztery, to poniekąd może to wpłynąć na jutrzejszą decyzję o podwyżce stóp procentowych w U S A. I ta podwyżka stóp procentowych, no właśnie, ona ma już prawdopodobnie nie być. To znaczy, że to będzie pierwszy raz od dziesięciu spotkań Fedu, kiedy prawdopodobnie nie zostaną podniesione stopy procentowe. I jeżeli rzeczywiście by nie zostały podniesione stopy procentowe po raz pierwszy od tych dziesięciu spotkań, to potencjalnie Bitcoin no, miałby szansę zareagować na wzrosty. Dlaczego? Zareagować wzrostowo. Dlaczego? Dlaczego, słuchajcie? No, z jednego takiego prostego powodu, nawet takiego psychologicznego. Jeżeli cały czas byliśmy bombardowani informacjami, że podwyżka, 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 mniejsza lub większa, ale one były. A teraz, jeżeli po raz pierwszy miałoby takiej podwyżki nie być, to ta informacja na pewno trafi do mediów, do większości ludzi. Ludzie się ucieszą i pomyślą sobie, wow, to jest może właśnie ten moment na ewentualne odreagowanie aktywów w górę, między innymi Bitcoina. Dlaczego? Ponieważ jeżeli Fed przestaje zabierać dolary z rynku, jeżeli Fed przestaje wyciągać pieniądze z rynku w takim zastraszającym tempie, jak to robił, oczywiście stopy procentowe nadal pozostają na tym poziomie pięć dwadzieścia pięć, ale już nie są podwyższone, to jeżeli Fed przestaje je podwyższać, te stopy procentowe, no to potencjalnie mamy, mamy taki efekt, że rzeczywiście dolar może trochę spaść na wartości. No właśnie, mamy tego dolara, który jest od trzech tygodni na systematycznych wzrostach, trzech miesięcy. No i od dwóch tygodni delikatnie odreagowywuje. I jeżeli tutaj rzeczywiście dolar miałby teraz trochę pójść w dół, no to pytanie, czy Bitcoin nie zareagowałby wzrostowo. Pamiętajcie jeszcze, oczywiście to nie są porady inwestycyjne, jak nic, co tutaj usłyszycie. A dlaczego to nie są porady inwestycyjne? No bo z wielu różnych względów. Raz, nie jestem doradcą, ale dwa, też taka najbardziej logiczna rzecz. Ten rynek po prostu bardzo dynamicznie się zmienia. I każdy, każdy obraca kapitałem w swoim własnym interwale. I ja zawsze staram się zastanowić, czy na chwilę obecną dla mnie jest taki korzystny moment na to, żeby obstawić na wzrosty, czyli po prostu kupić aktywa, kupić bitcoina, czy sprzedać aktywa, sprzedać bitcoina. I zaczynam zastanawiać się zawsze od analizy różnego rodzaju wskaźników i na przykład przepływy bitcoinów i stablecoinów na giełdach. To jest ta metryka, czyli ta żółta metryka. Z niej wyciągam stochastic R S I, który pokazuje mi price, która pokazuje mi dynamikę tej metryki. I co ciekawe, to dość mocno koreluje z dołkami bitcoina, z takimi momentami, gdzie bitcoin był stosunkowo nisko przed wybiciem. Były sytuacje, w których bitcoin później spadał. Też były takie sytuacje. Na przykład jak tę metrykę, czyli ten Bitcoin Stablecoin Reserve Ratio, jeszcze podzielimy przez cenę bitcoina, czyli dodamy, nałożymy na to jeszcze cenę bitcoina, to wtedy wyciągniemy tę żółtą metrykę i z niej znowu wyciągamy stochastic R S I. No i znowu mamy sytuację, w której jesteśmy teraz bardzo nisko, to znaczy mało bitcoinów, mało stablecoinów, cena też stosunkowo nisko, więc to ryzyko jest ograniczone, dużo niższe niż gdy ten wskaźnik idzie wysoko, jest na górze. W związku z tym ryzyko zakupowe jest tutaj niższe, co nie znaczy, że bitcoin jeszcze nie spadnie. W jakiej sytuacji teraz bitcoin mógłby zaliczyć niższe poziomy? No właśnie. No i moim zdaniem to przede wszystkim to jutrzejsze wydarzenie, czyli stopy procentowe. Będziemy to analizować na Telegramie, także koniecznie wbijcie na Telegram. Na maxdata kropka app się rejestrujecie czy logujecie, wysyłacie sobie linki telegramowe, musicie podłączyć Telegram. Callerbota też fajnie podłączyć, bo są fajne alerty, ale właśnie to wydarzenie, czyli mamy potencjalnie dwa scenariusze. Albo delikatnie spadkowo, jeżeli Fed jednak stwierdzi dwadzieścia pięć procent podniesie w górę, dwadzieścia pięć punktów bazowych podniesie w górę, wtedy potencjalnie Bitcoin może zaliczyć jeszcze jakieś niższe poziomy. Jakie? E, nie wiem tak naprawdę. Tutaj jest masa różnych potencjalnych poziomów wsparcia, od których możemy się odbijać, choćby i ten dwadzieścia trzy osiemset taki najbliższy, ale to jest tylko rysowanie po wykresie. To, czego ja szukam na wykresie, to zawsze szukam takich momentów panicznych, jakichś skrajnych sytuacji i nie szukam tego nigdy na cenie bitcoina, tylko szukam tego przeważnie na przykład na rynkach typu futures. Jak weźmiemy na przykład metrykę F R, podzielimy ją przez L T H S O P R, to wyjdzie nam ta metryka i tutaj one są nałożone też w różnych skalach logarytmicznej i regularnej. No i generalnie szukamy takich momentów, kiedy dana metryka osiąga jakieś skrajne poziomy. To jest akurat metryka strachu i wyprzedaży długoterminowych holderów i ona nie osiągnęła tutaj jeszcze tych niskich poziomów, tych skrajnych poziomów i jeżeli właśnie cena bitcoina miałaby zaliczyć nieco niższe poziomy, zacząć spadać, no to potencjalnie w momencie właśnie osiągnięcia tych niskich poziomów, bez spoglądania na cenę, tylko obserwowania tego, jakie są emocje na rynku, starałbym się odkupić właśnie ten największy paniczny strach. Dlaczego? Ponieważ wydaje się, że Bitcoin rzeczywiście może e, bardzo fajnie gdzieś tutaj się poruszać przez najbliższe miesiące, ponieważ fundamentalnie nigdy nie był moim zdaniem w lepszej sytuacji takiej długoterminowej. Dlaczego? Mamy mało bitcoinów na giełdach, czyli mało towaru. Zwróćcie uwagę, bitcoinów jest w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, styczeń. Cena bitcoina wtedy na poziomie trzydzieści tysięcy dolarów, trzydzieści dwa tysiące dolarów. Na chwilę obecną cena niżej. Wtedy znacznie więcej bitcoinów, sto czterdzieści jeden tysięcy bitcoinów, e, milionów, milion, milion czterysta tysięcy bitcoinów, na chwilę obecną siedemset pięćdziesiąt pięć, siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy bit-, bitcoinów na giełdach, czyli znacznie, znacznie mniej bitcoinów, znacznie mniej towaru. A ile stablecoinów, ile kapitału? Kapitału de facto jest tyle samo. Mamy tyle samo kapitału, mniej towaru, a cena jest niższa. Więc tak na logikę, to jakaś dywergencja tutaj jest. Długoterminowo cena wydaje się, że ma szansę na wzrosty, ale szukamy takiego najfajniejszego momentu. No i słuchajcie, na samym końcu takie, jeszcze nie na samym końcu, przed końcem sztuczna inteligencja. Google. Okazuje się, że w tym momencie w Stanach Zjednoczonych, w Stanach Zjednoczonych
Like Google is finally rolling out the right features inside of their workspace. Well, it looks like Google is finally rolling out the right features inside of.
okaz- okazuje się, że w tym momencie w Stanach Zjednoczonych można już wykorzystywać sztuczną inteligencję do pisania na przykład maili na Gmailu albo do pisania artykułów na Google Docsach, więc technologia idzie do przodu. Amazon, Amazon wykorzystuje sztuczną inteligencję G P T do tego, żeby podsumowywać ratingi swoich klientów na temat danego produktu. Natomiast czat G P T i takie generowane awatary, okazuje się, że w kościele w Niemczech odbyła się msza, która była prowadzona przez takiego wirtualnego pastora. No, to jest bardzo ciekawe, co wy na ten <laughs> temat uważacie, napiszcie oczywiście. I na samym końcu, jak generalnie na przykład te filmy do tej pory montowałem.
Bo montowałem je, e, zacząłem je montować od pewnego czasu, jak widzieliście, więc jestem ciekawy właśnie waszych opinii. Czy wolicie filmy zmontowane, takie z, wycięte, z wyciętymi pomyłkami, z wyciętymi pauzami, czy takie surowe jak ten? Napiszcie proszę w komentarzach, bo od tego będzie zależeć to, jak to będę prowadzić dalej. E, natomiast jak to do tej pory montowałem, to zacząłem to montować rzeczywiście dlatego, bo zajmowało mi to bardzo, bardzo mało czasu, e, bo znalazłem taką aplikację e, Descript e, i dzięki tej aplikacji, wyobraźcie sobie, byłem w stanie tutaj użyć takiego magic, e, magic e, filter i na przykład remove filter, remove filter words albo remove shorten word gaps, to jest bardzo ciekawe, czyli takie automatyczne usunięcie pauz w danym filmie. Bam, ciach, apply to all i już mam film zmontowany, tak? Także nie muszę w ogóle poświęcać na to czasu i to jest świetna sprawa. To jest właśnie to przemówienie Michaela Saylora. Tutaj również jest automatyczna transkrypcja z takiego, z takiego przemówienia. I zobaczcie, to jest ta automatyczna transkrypcja. Teraz ją tłumaczę na polski za pomocą G P T, bo to co ciekawiej, co ciekawe, to dużo lepiej tłumaczy. Przetłumacz na polski, jednocześnie poprawiając błędy logiczne, transkrypcyjne, tak właśnie napisałem. I tutaj mam całe to tłumaczenie. Teraz Wam to, ten film pokażę na samym końcu. I to będzie już tyle. Także czekam na Wasze komentarze, możecie, możecie już je zacząć gdzieś tutaj pisać. No i co? Widzimy się o godzinie trzynastej, czternastej trzydzieści na live streamie na Telegramie, na MaxDacie i jutro o godzinie dwudziestej. A tutaj jest przemówienie od Michaela Saylora na temat pieniędzy i na temat Bitcoina.
They're basic, if they're smart enough to buy Apple or Amazon when they diversify, they go from forty-four percent return to ten percent return.
Ok, więc już się za chwilę zacznie ten fragment, o którym chciałem Wam po- powiedzieć.
And if you manage to like get it right, you may be to zero percent return.
Więc on będzie mówił o tym, co to są pieniądze.
So that leads us to the question, what is money?
Czym są pieniądze.
Right, 'cause investment assets aren't working so well. What is money?
Więc czym są pieniądze? Więc w, teor- w teorii
In theory, money is a way for you to store your economic energy and not have it stolen from you by the government, by bad investment decisions, right?
pieniądze to sposób na przechowywanie twojej ekonomicznej energii, tak żeby nie została ukradziona od ciebie przez rząd albo przez, po prostu przez złe decyzje inwestycyjne.
Perfect money is, in fact, the solution to all your problems.
No i teoretycznie pieniądze są rozwiązaniem twoich problemów, ale, ale, ale czym są dobre pieniądze?
But what is good money? Gold has been an aspirational money, but it's defective.
Ponieważ złoto teoretycznie to jest taki dobry pieniądz, ale ono jest niewygodne, ponieważ
And the reason gold is defective is because you keep creating more of it, and you can't cut it.
to wynika z faktu, że możemy go wykreować więcej, ponieważ możemy go po prostu wykopać około dwa do trzech procent rocznie więcej i to oznacza, że, że jego wartość w czasie maleje co trzydzieści pięć lat o połowę, co trzydzieści pięć lat o połowę.
And so if I keep creating two or three percent more, then that means that the half-life of your economic energy in gold is twenty-five years. It means every thirty-five years, your money's cut in half. Your value of your gold is cut in half. The only way to make gold perfect is to stop mining
I jedyne, co by można było zrobić, żeby złoto było idealne, to po prostu przestać je wydobywać i umożliwić przenoszenie w głowie, co oczywiście się nie stanie, co jest niemożliwe, ale
And of course, this is not happening. It is difficult to create sound money.
i trudne jest wyprodukowanie zdrowych pieniędzy. Jak, jak trudne?
Well, Bitcoin has gotten fifty trillion times more difficult to mine since it, it
Otóż Bitcoin, e, wydobycie Bitcoina stało się pięćdziesiąt bilionów razy trudniejsze od czasu jego powstania. pięćdziesiąt bilionów, pięćdziesiąt bilionów razy trudniejsze.
Now, what does that tell me? Well, for the money to be sound, I have to cap the supply.
I co, co nam to mówi? Więc żeby pieniądze były zdrowe, one muszą mieć market oraz podaż.
And in order to cap the supply, I have to make it exponentially more difficult to create it.
E, supply.
And human beings in this small corner of the world,
Tak. I istnieje teraz mała taka grupa ludzi nazywana bitcoinowcami, którzy byli długi, długi czas ignorowani.
who have been ignored, they figured out how to create fifty trillion times more in those fourteen years.
Oni zrozumieli, jak właśnie zwiększyć trudność wydobycia bitcoina pięćdziesiąt bilionów razy w ciągu ostatnich czternastu lat.
That's, that's what you're fighting against, and that's why commodities make all the money.
I to jest właśnie to, przeciwko czemu walczą rządy, przeciwko czemu walczą ludzie.
That's why any
Ludzie na całym świecie używają różnych aktywów, pragnąc przechowywać swoją ekonomiczną energię.
all these monetary assets have a different natural frequency.
I wszystkie te aktywa monetarne mają swoją częstotliwość.
For example, oil is produced with a stock-to-flow ratio, which is extremely low.
Na przykład ropa naftowa jest produkowana z bardzo niskim wskaźnikiem stock to flow.
The Argentine peso is, is doubling its supply every one, two years.
Argenty- argentyńskie peso podwaja swój, swoją podaż co, co dwa lata,
Um, silver is growing at a fairly rapid rate. When the dollar inflates at seven percent a year, that, that means that over the course of ten years, you double the supply of dollars.
a kiedy złoto, kiedy, kiedy dolar influje siedem procent rocznie, oznacza to, że w ciągu dziesięciu lat powinieneś podwajać swoją liczbę dolarów.
So therefore, the half-life of money in a dollar is ten years.
W rezultacie okres połowicznego rozpadu dla dolara to dziesięć lat.
Um, as the stock-to-flow ratio goes up, the half-life of the money goes up.
Im wyższy wskaźnik stock to flow, tym dłuższy okres połowicznego rozpadu, a naturalna częstotliwość spowalnia.
The natural frequency slows down. Gold has a half-life of thirty-five years.
Złoto ma okres połowicznego rozpadu trzydziestu pięciu lat.
Obviously, gold is a better money than peso.
Oczywiście złoto jest lepszym pieniądzem niż na przykład y, soja,
It's a better money than soybeans. But obviously, the real key is, what is the natural frequency of the asset?
ale kluczem jest zrozumienie, jaka jest naturalna częstotliwość aktywa.
And what's brilliant about Bitcoin is it started with a higher frequency, but that natural frequency is going, uh, to infinity, becoming a very low frequency money.
I co jest piękne w Bitcoinie, to to, że zaczynał z wyższą częstotliwością, ale naturalna częstotliwość zmniejsza do, do nieskończoności, ale bardzo, bardzo, bardzo niskiej nieskończoności.
Next year after the halving, stock to flow is a hundred and twenty.
W przyszłym roku, po kolejnym halvingu,
The half-life of your economic energy in the money of Bitcoin goes to a hundred years. In the year twenty thirty-six,
w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku okres połowicznego rozpadu twojej ekonomicznej energii w Bitcoinie będzie wynosić tysiąc lat, a w, a w dwa tysiące czterdziestym ósmym roku e, okres połowicznego rozpadu twojego Bitcoina będzie wynosić dziesięć tysięcy lat, czyli znacznie więcej.
a thousand years. In twenty forty-eight, the half-life of your economic energy in Bitcoin is ten thousand years. Politicians want to tell you that this is impossible.
Więc politycy chcą tobie powiedzieć, że jest to niemożliwe.
Commodities, nature tells you this is impossible. But look at my chart here.
Surowce e, chcą ci, ci powiedzieć, że jest to niemożliwe, ale w twoim życiu będzie tylko jeden asset, tylko jedno aktywo, które będzie miało na tyle, na tyle dobrą częstotliwość, żebyś mógł przechowywać swoje pieniądze przez, przez całe życie albo na zawsze, czyli nieśmiertelność pieniędzy.
In your lifetime, there is one asset that has a long enough frequency that you can actually expect to keep your money forever. This is economic immortality. When stock to flow, when flow goes to zero, stock to flow goes to infinity, The money lasts forever.
Kiedy, kiedy podaż pieniędzy idzie w dół, nieskończenie w dół, natomiast
If the money lasts forever, you have hope that this money, perfect money, is a way to escape the misery of the economic war that is depriving you, your family, and your companies ninety-nine point nine percent of everything you have with absolute certainty.
market cap idzie w górę, wtedy masz pieniądze, które mogą przetrwać bardzo długi czas na, przez rodzi-, nadać.
And there's no amount of work, and there's no amount of trading, no amount of thinking that
Okej, słuchajcie, no i się znowu pogubiłem w tym wszystkim, ale myślę, że przekazałem Wam te najistotniejsze wartości, które Michael Saylor chciał przekazać. I na samym końcu jeszcze raz, jak zwykle, niech hossa będzie z nami i napiszcie w komentarzach, czy wolicie takie live nagrania ode mnie, czy bardziej wolicie właśnie, żebym trochę je dla Was wyedytował. Trzymajcie się, cześć.